Siema, to widzę jakubek 41 i dziś chciałbym zrobić konkurs. Pod tym filmem możecie napisać moje konto będzie na jakim serwerze macie i dlaczego wy macie mieć to konto. Konkurs jest prosty, łatwy. Jeśli ktoś po tym konkursie może zrobię 5 odcinków z widzem. Musicie napisać komentarz też, dlaczego wy macie ze mną nagrać. No to chyba tyle. Muszę mieć Skype'a. Zrobić na chwilę. Już jestem. Musicie mieć Skype'a, żeby ze mną nagrać. Podajcie go w komentarzu pod tym opisem. O. Ja podam w opisie mój Skype. Więc ktoś chce brać udział w konkursie, pisze komentarz, dlaczego wy macie. Będzie 5 serwerów, znaczy nie 5 serwerów. Macie wybrać serwer, na którym mam podać właśnie moje konto. Tak, więc konkurs jest prosty. Myślę, że dużo osób do niego się zachęci. Więc na razie trzymajcie się, pa.